Monster, how shall I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Anastazja i dzisiaj bym chciała nagrać odcinek z poradnika, jak zbudować taki fajny domek sam za mną. <clears throat> Dom jest jednopiętrowy i taki jednopokojowy, jakby powiedzieć. I dobra, możemy zaczynać, czyli tak. Tu budujemy takie coś. Takie, no wiecie, pod podłogę. Czekajcie, muszę zobaczyć, jak to... I trzy tam. Okej. Jak to było? Dom... Zróbmy to, niech będzie na 3. Okej, tu będą drzwi. Tak, tak, tak. Tu tak. Hop, czekajcie, zrobię dzień. Dobra. Będzie takie coś. Będzie trochę w innym stylu. Ale się nie budzi. Będzie podobnie. Hop, hop, hop. No dobrze buduję. Hop.
Dobrze. Tu będzie takie coś, tu takie coś, tak, tak. Hop, hop. Tak, tak, tak. Będzie szkło. O, tak wylejcie sobie wodę. Dajcie jakieś, no wiecie, żeby było jakieś zieleni. Tutaj trzcinę damy jakąś. Tu będzie takie coś wystawać. Oczywiście możecie w różnych kolorach to robić. Tylko moim zdaniem tak ładniej wygląda. No tak. Dobra, wchodzimy tak. Tu, prawda? I tu ma być zagłębienie? Tak. I robimy tak. Tak, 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 tak. I jeszcze, oh fuck, dobra, tak, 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 dobra. I tu, nie, dobra. I tu możemy, nie wiem, <clears throat> jakieś szkło dać, prawda? Tak, tak. O. No. Fajne. I co, możemy tu jakieś dać jeszcze łóżko? Prawda? Nie wiem. Łóżko jakieś, jakiś obraz, tak? Do wyboru, do koloru. Nie, czekajcie, o, może być taki. Crafting, piecyk, podstawowe rzeczy, skrzynka. O właśnie, taki fajny bajerek.
O Jezu.
Tak, tak, tak.
Piłem coś? Znowu.
O fuck. Czekajcie. Boże, sobie łóżko zniszczyłam. I tak. Nie, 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 nie. Co ja robię? Tak, tak,
O.
tak, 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 tak,
A nie, to ładowarka. Czyja to ładowarka? Co?
tak i tak. I właśnie tu nie można otworzyć, tak sobie wchodzicie i właśnie trzeba o tak, a tak nie wolno otworzyć.
Przynieś ten samochód ze samochodu.
Okej, i teraz dajcie jakiś tu piecyk.
Aha.
No, tak jak wam mówiłam, możecie jakąś lilię dorzucić.
Nie, to na wieczór został te spakowanie.
Brązowy jakiś kwiatek, może to weźmy.
Na wieczór.
Doniczkę. O. O. No i moim zdaniem taki domek jest bardzo spoko. Do zobaczenia i cześć!